Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Co my tu mamy? Ach, pan Adam Sosnowski. Panie Stanisławie, czym leczyć chorobę czerwonych oczu? Przypomnę, co to jest choroba czerwonych oczu. Chińczycy nazywają yy, tak za, zazdrość, żeby każdemu było tak źle jak mnie. Moim zdaniem, tu ja nie jestem specjalistą od kuracji choroby czerwonych oczu, ale wydaje mi się, że najlepiej leczyć tę chorobę batogiem. Batogiem. To, to, <laughs> bardzo, to może być bardzo skuteczne. Drugie pytanie. W jaki sposób przemysł rozrywkowy realizuje cele rewolucji komunistycznej? Bo przemysł rozrywkowy ma to do siebie, że lansuje rozmaite postawy. Takie, uprawia taką, że tak powiem, takie moralizanctwo utajone. Na przykład kto jest, kto reprezentuje dobrą stronę w westernach czy tamtego, kto jest zły, kto jest dobry i tak dalej. Na przykład od pewnego czasu role czarnych charakterów to akurat tak się składa, że czarne charaktery w hollywoodzkich filmach to są chrześcijanie, a zwłaszcza katolicy, to już najgorsi są. No więc to w ten sposób się przemysł rozrywkowy. No i potem tam, ja w zależności od tego, jakie piosenki śpiewają ci szansoniści, refreniści, tam, <laughs> to, to nie będę tutaj cytował, bo wszyscy wiemy, o co chodzi. Mam nadzieję, że wszyscy wiemy albo domyślamy się, o co chodzi. Trzecie pytanie. Czy istnieją choroby o innych kolorach oczu? Nie, to tylko tak Chińczycy nazwali tę jedną chorobę. Nawiasem mówiąc, wypowiadał się na ten temat również święty Kościoła katolickiego Jan Maria Vianney. Jan Maria Vianney, jak to Francuz, między innymi zajmował się kiedyś takim, próbował znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego ludzie popełniają grzechy główne. No i powiada, jak to Francuz powiada, no to jest oczywiste. Każdy grzech główny, powiada święty Jan Maria Vianney, dostarcza człowiekowi przynajmniej chwili przyjemności. Każdy grzech główny. Z wyjątkiem jednego. Z wyjątkiem właśnie zazdrości. Bo zazdrość nie dostarcza człowiekowi ani chwili przyjemności. Przeciwnie, od samego początku dostarcza mu udręki dużo. I powiada święty Jan Maria Vianney, to jest tajemnica natury ludzkiej. Dlaczego ludzie nagminnie ten ten grzech główny popełniają, skoro nie dostarcza on im ani chwili przyjemności. Pan Michał Stępień. Panie Stanisławie, oglądając pańskie wykłady już dobre osiemnaście lat temu, dzielił pan państwa na poważne i pozostałe. Do poważnych zaliczał pan Niemcy. Czy wobec ich podejścia do energetyki i zielonych ładów dalej klasyfikuje pan Niemcy tak samo? Czy są jakieś państwa, które od tamtego czasu zmieniły kategorie? Tak, tu nie zmieniłem tej klasyfikacji. Niemcy nadal uważam za państwo poważne. Dlatego przypomnę, czym się charakteryzuje państwo poważne i czym się różni od państwa pozostałego. Otóż państwo poważne, jeżeli zdefiniuje raz swój interes państwowy, to już się tego trzyma i realizuje go bez względu na zmieniające się okoliczności. Natomiast państwo pozostałe to albo nie potrafi zdefiniować swojego interesu państwowego, ale albo nawet jak potrafi, to natychmiast o tym zapomina i zatacza się od ściany do ściany w zależności od tego, kto je w, w jaką stronę popchnie. Niemcy są państwem poważnym. Proszę zwrócić uwagę. Niemcy próbują tak czy owak, w takich okolicznościach czy w innych, takimi metodami czy innymi zrealizować cel, który im przyświeca od czasów Bismarcka, to znaczy hegemonii, ustanowienie hegemonii niemieckiej w Europie. I próbują to robić w zmiennych okolicznościach. I teraz na przykład wcześniej, przed mniej więcej do dwa tysiące czternastego roku, no to Niemcy się trzymały linii politycznej kanclerza Bismarcka, że według której Niemcy zarządzają Europą w porozumieniu z Rosją. I takim, że tak powiem, zewnętrznym wyrazem tego nawrócenia niemieckiego było strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie. Ale kiedy Amerykanie weszli na ścieżkę wojenną z Rosją, no i potem na, do tej, na tę ścieżkę wojenną wciągnęły Stany Zjednoczone wszystkich swoich wasali, no to Niemcy nolens volens musiały od tego strategicznego partnerstwa się zdystansować. No i mamy tutaj dwie takie, dwa takie nurty niemieckiej polityki, ale one się, obydwa się mieszczą, że tak powiem, w, w ramach celu, jakim jest hegemonia w Europie. Jeden nurt można nazwać strategicznym partnerstwem niemiecko-rosyjskim, a drugi nurt, który obecnie tak Niemcy próbują realizować, to można jednym słowem określić Indię.
To Adolf Hitler, wybitny przywódca socjalistyczny, w rozmowach przy stole wielokrotnie mówił, że naszymi Indiami to będzie Rosja. A jak nie Rosja cała, to przynajmniej Ukraina. No i w tej chwili Niemcy te, ten wariant swojej polityki realizują. A że przy tym popełniają głupstwa, no to popełniają rzeczywiście, ale to dlatego, że zarówno przez Amerykę Północną, jak i przez Niemcy, to znaczy przez Europę, przewala się rewolucja komunistyczna, która jest w pełnym natarciu. I te wszystkie wynalazki, podejście do energetyki, zielone łady i tak dalej, to, to jest element tej rewolucji. Także poważne państwa też robią głupstwa, ale nie przestają moim zdaniem skutek tego być poważny. Pan Krzysztof Kolasiński. Witam szanownego mistrza publicystyki. Na moje ostatnie pytanie odpowiedział pan dość pobieżnie, ale i tak zadaję następne pytanie. Czy generalna, generalne gubernatorstwo, na które skazuje nas Donaldu Tusku, oznacza, że może mamy stać się peryferiami Imperium Europejskiego pod wiadomym zarządem? Serdeczne i jednak wesołe pozdrowienia. Oczywiście, że tak. Bardzo dobrze pan to definiuje. Bardzo dobrze pan to definiuje. Dokładnie o to chodzi. Pan Mateusz Mazurek. Drogi panie Stanisławie, czy pańskim zdaniem w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście i tysiąc dziewięćset dwadzieścia Polska, by uniknąć lub przynajmniej odroczyć wojnę z bolszewikami, powinna udzielać wsparcia militarnego wojskom Białej Rosji? No, gdyby Polska udzieliła wsparcia militarnego wojskom Białej Rosji, to prawdopodobnie nie musiałaby wojować z bolszewikami, bo bolszewicy by zostali zmiażdżeni właśnie przez armię Białej Rosji. Więc tu, ale to rodziłoby dla Polski inne zagrożenie. O, jak pisze generał Antoni Denikin w swojej książce Biała Armia, to on, zresztą to nie tylko z tej książki wynika, w ogóle wiadomo powszechnie, że Antoni Denikin, bo to główna postać była, od, odmawiał dyskutowania w, w czasie wojny z bolszewikami, odmawiał dyskutowania nad przyszłością Rosji.
Dopiero po zwycięskiej wojnie wtedy by się ta dyskusja rozpoczęła, no ale jakby po zwycięskiej wojnie, gdyby biała, biała Rosja wygrała tę wojnę, gdyby bolszewicy zostali zniszczeni, no to przecież ani Francja, ani Wielka Brytania nie chciałyby o żadnej Polsce słyszeć, tylko by znowu nawiązały przyjaźń z Rosją serdeczną. No i w takim razie nie sprzeciwiałyby się generałowi Denikinowi, który prawdopodobnie o żadnej niepodległości dla Polski nie myślał. Więc to wojna bolszewicka nie była jedynym niebezpieczeństwem, była, było jeszcze to drugie. Drugie pytanie. Cała masa ludzi mieniących się jako prawicowcy bardziej niż lewicy nienawidzą liberalizmu, którzy to oczywiście najczęściej źle definiują i mylą go z permisywizmem, a sami na końcu okazują się być w praktyce narodowymi socjalistami. Jak pańskim zdaniem powinno się temu przeciwdziałać i przemawiać takim ludziom do rozsądku? No, jeżeli to są ludzie rozsądni, to trzeba im przemawiać cierpliwie do rozsądku. Bo jak to nie są ludzie rozsądni, to do rozsądku im pan nie przemówi, bo oni rozsądku nie mają. I w związku z tym to jest tylko marnotrawienie energii. No tak, innej, innej metody, nic innego mi nie przychodzi do głowy. Pan Maciej Ziółkowski. Witam, panie Stanisławie. W poprzednich pana nagraniach można było usłyszeć, że jest pan zwolennikiem prywatyzacji szkół i zlikwidowania Ministerstwa Edukacji. Czy nie uważa pan, że takie podejście może doprowadzić do powstania szkół, jak pan to mówi, uczących zakładania prezerwatywy na ogórek? Czy takie szkoły nie są zagrożeniem dla społeczeństwa? Wiem, że rynek wszystko zweryfikuje i zobaczymy, kto sobie poradzi w życiu dorosłym. Jednak z tych dzieci wyrośnie masa ludzi obłąkanych, kolejnych wyborców lewicy, ludzi, którzy staną się zagrożeniem dla społeczeństwa. Ja bym tak bardzo się tego nie obawiał, bo wie pan, żeby takie szkoły powstały i mogły tam funkcjonować, to muszą, musiałyby mieć pieniądze. A moim zdaniem nawet bardzo postępowe matki i bardzo postępowi ojcowie Jeśli mieli dawać pieniądze za to, że ich dziecko będzie się uczyło tam zakładać prezerwatywę na ogórek i niczego więcej, to chyba by się dziesięć razy, może by się znalazł jakiś idiota, który by tak zrobił, ale większość zdecydowana, bo to co innego jak się pyskuje, a co innego jak trzeba zapłacić. To wtedy jednak poczucie rzeczywistości dochodzi do głosu. No i ja bym się tego nie obawiał, wie pan, że tu powstaną takie szkoły i że całe pokolenie, to nie, na pewno, moim zdaniem nie ma takiego niebezpieczeństwa. No, być może, że zbyt optymistycznie oceniam nasze społeczeństwo, ale no, na ogół ludzie się zachowują w, w miarę rozsądnie, w miarę. Nie mówię o sprawach politycznych, bo tutaj rzeczywiście propaganda robi z nich idiotów, no ale w sprawach, a w sprawach takich praktycznych to się zachowują normalnie. To dzięki temu jakoś wszystko funkcjonuje, wbrew intencjom rządu, tych durniów <laughs> z waginetów jednego czy drugiego.